Bambi, bambi, bam, let's fucking go. Witam serdecznie, kolejny Buckshot Roulette. Dzisiaj mam nadzieję zrobić chociaż coś. Chociaż coś, jedno lub drugie. O, widzimy się na YouTubie. <laughs> Hej, hej. Kurde, panie, dzisiaj drugie spotkanie. Dzisiaj moje drugie spotkanie z tobą. Mam nadzieję, że będziesz milszy niż ostatnio i że nie wyjaśnisz mnie tak szybko. Uuu, a czekajcie. U. U. Ja pierdolę. Ja będę nazywany anime zjebem czy coś. Sorry. Dobra, bam, bam, bam. No nawet, nawet zestawik, kurde. Taki do dupy, <laughs> szczerze, nic tutaj nie ma. Jeszcze masę nabojów, to nie jest za dobry start moim zdaniem. No ty się uśmiechasz, ty kurde, ty, ty, ty pacanie jeden, ty. Zaraz cię wyjaśnię, zobaczysz. Drugi jest ślepy, czyli strzelam, że pierwszy jest ostry. Kurwa, pff, co on za wystawę noży, kurde. Rumun z wystawą noży, nie? Dosłownie, ja mu jeden zabiorę, ja kupię od pana. Panie, trzydzieści złotych, tam pięć złotych, no dobra. A zobaczmy, czy mój traf jest dzisiaj dobry. O kurde. Nie trafiłem. Teraz drugi też jest pusty. Chło... <coughs> On nie wie. On nie wie. Aż się napije z tego powodu. Ach, to teraz musi być ostry, nie? Teraz musi być, musi być ostry. Boże, w ogóle co to jest za dzisiaj strzelanina? Nikt nie może trafić. Wszyscy strzelamy ślepakami, to jest niepoważne. Niepoważne i nie, nie jest takie piękne, jakbym chciał. Bam, bim, bam. Naprawdę, naprawdę. <laughs> Trzy. Wszyscy, nikt nie może strzelić. I zostały teraz dwa zwykłe, no. Ty strzel do mnie, ja strzel do ciebie, no. Miła runda, miła runda ci powiem, no. Kurde, ale byłby challenge, nie za każdy strzał we mnie robię. <laughs> W końcu się zaczyna gra, w końcu po jednym strzale chociaż oddaliśmy. Kurno, chłopie, ja cię zobaczę przez trzy T, to... O! Dobra, łatwa sprawa.
Wiem, że mam... Wiecie, o co chodzi? Wiem, że mam lusterko, ale mam ochotę trafić ten item, więc po prostu je zużyję. Wiem, że wiem, wiem co tam jest, ale chcę je zużyć. Wiecie, o co chodzi. Na spokojnie, bo może uda mi się trafić ten, wiecie, achievement. No, będę tego... To taka dodatkowa rzecz, nie? Tylko próbował trafić. Dlatego też noża nie użyłem jeszcze. No liczę na to, liczę. Jak się nie uda, no to dupa, nie? Jo, dobrze. Niedobrze. <laughs> Nie trafię. Ua. Teraz mam nadzieję trafić. Chociaż nie, teraz mam już wygraną rundę. Dobra, to już wygrałem rundę. Łatwo. Zmieniamy nabój, bierzemy od niego nabój i strzelamy mu w twarz, nie? No, i nie, znowu wystawę noży robi, no co za chłop. Ale no, miałem taką małą nadzieję, że się uda, nie? Że no teraz trafimy to. Będę na to patrzył, będę na to patrzył. No dobra, zobaczmy, co dalej będzie. Kurde, no. Stresująca gra, stresująca. Jak ładnie, Boże, tak idealnie logistycznie to ułożyłem, w sensie tak bardzo, wiecie, mm, de la, de la lux. Mhm, to jest pusty. Wiem, że mogę zmienić, ale wolę jak najmniej szans mu dawać na użycie. Świetna sprawa. Teraz to kurna nie wiem, co jest. O nie, Jezu, mogłem przecież... A. No, nie, no, kurde, zawsze się łapię na ten trzeci pod rząd, ale myślę, że tym razem gra mnie nie zrobi w ciula. Ciula, chuja, czy tam inaczej. Bom. Oczywiście, że mnie zrobi, no musiała mnie zrobić, no. Aha. I chłop jeszcze użyje teraz mojego ostrza, nie? No pokaż, no. Pokaż, jak to robisz. No nie, on jeszcze dwa razy strzeli. Eee. Na trzecim razem, na następnym odcinku, albo na tym, jak się to zdarzy, to się nie dam zrobić. Chłop ma, chłop ma je prawie załatwione, nie? Dużo mi nie zostało. Nie jestem zadowolony z jego dzisiejszej gry. Nie jestem. Ja jestem obrażony bardziej niż zadowolony.
Hmm. Mamy tu zestaw małego medyka. <laughs> No, będzie trzeba się uleczyć. I znowu będzie na ryzyko, nie? No ale muszę zaryzykować, bo on może mnie zgasić. Proszę, tym razem daj mi życie, nie? A nie zabijaj mnie. Jezu, miło mi w końcu dostać coś od ciebie dobrego. Dobra, użyjemy, użyjemy tą sytuację. Wszystko zużyjemy, wszystko, każdą, każdy moment, który mogę. Zaraz będę bez przedmiotów, więc gra będzie opierała się na moim farcie. Pusty, dwa puste. I po co dzwonisz? Trzy puste. Ładnie. Trzy puste. Teraz będzie ostry, nie? A jeżeli on nie zmieni naboju, to są same ostre. Dobra, mnie to tak nie, nie, nie krzywdzi jeszcze. Zobaczmy, co to jest. Teraz albo kolejny jest ostry. No dobra, strzelimy. Pięknie, to teraz jest pusty i na końcu jest ostry. Tak, mnie mam. I strzeli do siebie. Nie, do mnie. No i widzisz, bo ja umiem liczyć, chłopie, a ty co? A ty co? Bum. No mam nadzieję, że go zniszczę, nie? To jest dopiero druga runda w ogóle, nie? Jak długo to idzie dzisiaj? A to dopiero początek, musimy milion go odgrać na milion. Znaczy dać się zrobić po milionie. Bardzo fajne przedmioty. Jakbym kurna miał jeszcze więcej, to... Tak musiało się zdarzyć, niestety. Nie możesz mi nic ukraść, a tam są dwa puste. Więc robisz teraz tą głupią rzecz, co zrobiłeś ostatnio. Ja wiem, że straciłem życie, ale może uda nam się te przedmioty złapać. Ja cały czas pod te przedmioty gram, bo jak zrobię te przedmioty, będę mógł się tak wiecie, oficjalnie skupić na łapaniu ogólnie, nie? Proszę. No już mamy dupę. No już nie zrobimy.
Ja pierdolę. Byśmy to mieli, gdyby nie to piwo pierdzielone. Ja kurna nie mogę, nie? Gdyby nie to piwo pierdzielone. Dobra, mamy teraz szansę też. Jeżeli teraz dostanę kradziejkę. Kradziejkę, tak? Nie, on też nie ma miejsca. Muszę dostać zmianę naboja. Kurna, no. Ale bez sens, no. Co on tam ma? Kajdanki chyba. Ale dupa, nie? No już bym to miał, gdyby nie ten przedmiot. No zły przedmiot mi wpadł, ja pierdzielę. Bez sensu. Wiem, wywalam się z wszystkiego, no ale tak chyba jest. <coughs> Już potrzebny, przepraszam. Się kurde dymem z własnego spopielenia. Z tego kurde broni tak leci ten dym, że wiecie. A mogę go skajdankować i go zabić, no tak. No tak. No tak, mogę go <laughs> zapierdzielić przecież. A, a, nie, teraz mi też zabierze papierosa. Będzie miał fulla. Ach. No, pokazuj, co masz w łapkach. Jezus, używasz wszystko, ale no szkoda mi, naprawdę nie wiecie, jak mi szkoda. Leki mi podpierdzielił. No co za narkoman. Mhm, no i dobrze ci tak, no. Mam nadzieję, że jeszcze sobie w twarz strzeli. No, powiedzmy, powiedzmy. Dobra, on już wie. Tylko że jak on trafi dwa razy, to on mnie zabija. Kurna, to teraz jestem w niebezpieczeństwie. Z ostrożnie, ostrożnie z dwóch stron, nie? Ja mam jeszcze kajdanki na sobie. Nie gadajcie, że on mnie teraz za-, że on mnie teraz walnie. Nie. Nie gadajcie. Kurna, jestem martwy. Aleluja. Pocałuj mnie w pluja. A nie.